Dopasowanie formatu arkusza do opakowania. Aby sprawdzić, z którego arkusza tektury najlepiej i najtaniej można dane opakowanie wykonać, wystarczy parę sekund. W zakładce Zamówienia kliknij na wymiar lub nazwę opakowania. Możesz to sprawdzić również bez wpisanego zamówienia. Kliknij na zakładkę Inne dodatki, a następnie Wyliczanie formatek. W wyświetlonym module wpisz wymiary opakowania oraz pozostałe potrzebne informacje. W dolnej części od razu wyświetli się, jaka jest potrzebna formatka dla tego wymiaru opakowania. Gdy wciśniesz przycisk Dopasuj format z magazynu, program automatycznie dobierze z Twojego magazynu odpowiedni arkusz. Oprócz informacji o cenie arkusza i cenie produkcji, dodatkowo zobaczysz, ile odpadu będzie wygenerowane podczas produkcji oraz całkowity koszt, który poniesiesz za oddanie makulatury z konkretnie tej produkcji. Z tego poziomu możesz również zarezerwować dany format pod konkretne zamówienie, klikając przycisk Zarezerwuj format na to zamówienie. Program automatycznie zasugeruje, jaka ilość jest potrzebna. Z tego poziomu, jeżeli wykorzystałeś daną formatkę, możesz również odjąć ją z magazynu, a jeżeli pozostaje z niej jakiś odpad, który chcesz w przyszłości wykorzystać do innych opakowań, możesz dodać ten odpad do magazynu odpadów. Jeżeli zarezerwowałeś dany arkusz tektury, to w zakładce zamówienia pod konkretnym zamówieniem pojawi się informacja dla Ciebie lub Twojego pracownika o tym, jaką i ile tektury należy wykorzystać, aby wyprodukować opakowanie.